Poprzez relacje możesz uzdrowić siebie. No właśnie. Kiedy okazuje się, że twoja relacja dochodzi do takiego poziomu, w którym już wiesz, że wkrótce się rozstaniecie. Kiedy widzisz brak zainteresowania po tej drugiej stronie i masz wrażenie, że właściwie to już nie ma co zbierać z tego i nie dajesz sobie właściwie rady emocjonalnie z tym wszystkim, co się dzieje na zewnątrz, to chcę Ci powiedzieć, że to nie jest koniec. To nie jest koniec, jeśli Ty właściwie do tego podejdziesz. I kiedy postanowisz sobie, że chcesz tego akurat związku z tym człowiekiem, to jest pewna droga i ona prowadzi od ciebie. Dlatego tutaj potrzebujesz zająć się tą częścią siebie, która bardzo mocno boi się, że tą osobę straci. I kiedy okaże się, że przepracujesz właśnie tę część w sobie, która bardzo się boi, która potrzebuje uwagi i miłości, to się okaże, że jednocześnie twoja relacja zmieni się. A osoba, która miała odejść, nie odejdzie. I można to zrobić. Dosłownie tak. Jeśli tylko tego chcesz, zapraszam Ciebie serdecznie na sesję online ze mną. Sesje takie to głębsza praca, która pokaże Ci, że jesteś wartościowy, wartościowa, ale przy okazji zrozumiesz, że to nie o relacje tutaj chodziło i nie o tą drugą osobę, a o Ciebie. I to właśnie wołało tak przez wiele lat o zobaczenie i o uwagę. No ale też jednocześnie może się okazać, że Ty już tego związku nie chcesz. Bo tyle będziesz mieć siły w sobie do tego, żeby zmienić swoje życie, że okaże się, że stać cię na więcej. Albo że właściwie to po twojej stronie leżało tak wiele bólu, którego nie umiałeś, nie umiałaś przetworzyć i przez to nie było relacji. I przez to nie byłeś, nie byłaś gotowy na relację, bo to od nas zwykle wychodzi. Tylko od nas. Ale można to zmienić i można przywrócić.